Hej, z tej strony ikul i patrzcie, kto wrócił! Abdul Al-Achim, um, czyli moja ulubiona postać z całej serii Spelunky. Tak więc e, witam was serdecznie w odcinku jedenastym tej serii. Znaczy no jedenastym. Ostatnio był dziesięć i pół, więc tamten był odcinek trochę trollowany, więc go nie liczę. E, no i zaczynamy naszą przygodę w lodowej jaskini, totalnej destrukcji, zniszczenia. I coś czuję, że za szybko tego świata nie przejdę. Naprawdę. Z tego co słyszałem, trzeba tutaj schodzić w dół, bo to zazwyczaj... Um, tak. W dolnej części, o Boże, to jeszcze spada. Aha, o Jezus, <laughs> wszystko... Wszystko chce mnie tu zabić. Yeti. Dobra. E, co teraz? Tutaj nic nie ma, ja nie wiem co zrobić. Jakie głupie. O, jaka masakra z tym światem jest. Ja nie wiem, po prostu tutaj em, nie ma takiej, że tak powiem, no nie ma po prostu jak tu znaleźć cokolwiek. Dobrze, te Yeti można chociaż wyrzucić. O, jest! Uff, dało się. Bez większych problemów. Tylko mówię, tutaj jest takie właśnie wysepki, tutaj łatwo bardzo spaść, e, spaść do... Um, no w przepaść. Chciałem to nazwać trochę inaczej, ale to nie byłoby miłe. I dobra, e, mamuty, co my tu jeszcze? No tu gdzieś ufole były. Aha, on się nie zawsze odwraca w tę stronę. A! Co to miało być? Chamstwo. Mina była na posągu Kali i po prostu no, osrała się pająkami. Masakra. <clears throat> Ojku. Ojku, masakryczne te poziomy są normalnie. Dodatkowe bomby, czemu nie? Sklepik. E, bomby, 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 kompas. Kompas by mi się przydał. No jak wiadomo, nigdy... Znaczy no, w tych poziomach akurat bardzo by się przydał. Tu nie bardzo wiadomo, e, jak tu znaleźć wyjście.
Uuu. I ma lubią przeciwnicy, czyli tacy, co tam strzelają tymi rakietami. I tu jest zejście w dół. Jest! Super! Pach! Dodatkowe życie. <clears throat> Daj buziaczka. Dobra, poziom trzy dwa. Wcześniej nie udało mi się przejść poziomu trzy dwa. Jakaś morda taka śmieszna, nie wiem co ona robi nawet. No, jakie chamstwo. Nie wiem, gdzie tu może być dalszy... Nie wiem, może tutaj gdzieś. Ja bym to wypierdzielił. Nie, no tutaj nie bardzo. E, wezmę sobie Lady na pewno. Znaczy, postaram się sobie... Możecie się nie zabijać. Możecie mnie nie zabijać. Proszę. Całe szczęście jeszcze żyje. Całe szczęście. <laughs> Jeszcze żyje. Ja pierdzielę, jakie miazga. Eee, gdzie to jest poziom? Kolejny poziom, gdzie to jest? Powiedzcie mi, błagam, powiedzcie mi, gdzie jest kolejny poziom. Jest, widzę go. Jest tam. Yeti już na mnie czeka. Uff. Dobra, super, kolejne życie. Wow. Mm, dobra, poziom trzy koma trzy. Um, tutaj, tutaj, tam. Kurna, no i tutaj już przejścia za bardzo nie ma. On strzela w to. Czyli tu nic nie grozi. Wacław. I się trochę wpierdzieliłem. Ha, to się nazywa skill. Panowie nie żyją. Eee, Wacław, powiedz mi, gdzie jest da, da, dalsza część tego poziomu. Będę wdzięczny.
Jest. Ale się cykałem przez chwilę, że spadnę jeszcze. Boże, ja w to nie wierzę, mam siedem żyć już. W każdym poziomie po jednym życiu. O. Coś tam wybucha. Jeśli teraz uda mi się przeżyć, to będzie pierwsze przejście. Nie podoba mi się ten skaczący coś. Spadochron, super. To mi na pewno ratuje tyłek. Dobra, na pewno nie tam. E! A co to? Baza wojskowa? Tfu, czy jakaś tam, nie wiem, ufoli coś tam. Eee, aha. A, czekajcie, muszę na chwilę zrobić ee, z tego cięcia. Dobra. Eee, damy, damy, damy. Co my teraz tutaj damy? Co my tu mamy w ogóle? To się naprawdę nie podoba. Kurna, no gdzie jest to przejście? Tam jest Wacław, ale on mi nie pomoże. Nie wiem. No i tu nic nie ma. Nie wiem. Tu jest! Jest, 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 jest. Bo ja. I co nam Tunelman tutaj poradzi? Mm. Dasz mi osiem bomb. Eee, aha, trzy bomby, przepraszam, daj. Dobra. Pierwszy rajd zakończony.
I jesteśmy w nowej lokacji. Temple. Szczerze przyznam, jestem tu pierwszy raz. Nigdy tu jeszcze nie byłem. Bardzo mi się tu podoba. Ła! Aha. Lawa strzela żywiołakami tfu ognia. Jest dużo pułapek. Na pewno. I szalone... Wow. Szalone ptaki. Nie wiem, co to w ogóle jest. Ale wolę go jednak zabić, żeby mi tutaj nie poskakiwał. Giń. Dobra, co to jest? Eee, Hawkman, Dangerous London All my cultic something for people. Aha, czyli chce mnie poświęcić, rozumiem. Taki typ. Więcej pułapek. Anubisy jakieś latają sobie, które się strzelają przez ściany. Yy, a. Aha, połączenie skorpiona i pszczoły jeszcze lepiej. Idę stąd. Mogę sobie Erika kupić do pomocy. Jeszcze lepiej. O, i mam goryla. Chodź, pomożesz mi na następnych poziomach. <clears throat> Kurde, nieźle. Poziom cztery jeden skończony. A jeszcze goryla sobie zatrudniłem. To już w ogóle masakra. To są mumie, z tego co pamiętam. I one jadą na hita, z tego co widziałem na filmach. Eee, tu patrzę, jest coś z kluczem. Coś jest na klucz zamknięte. Ja nie wiem, czy to jest zamknięte na klucz. Eee, nie wiem. A, no i to by się było na tyle. <laughs> Brain damage. Aha, to mnie takie coś tam to mnie walnęło. Dobra, jest dopiero jedenaście minut odcinka, więc myślę, że mogę jeszcze raz e, pojechać od lodowych jaskiń. Fajnie, w końcu udało mi się dojść do ostatniego poziomu. E, nie liczyłem na to zbyt szybko. Myślałem, że w tych lodowych jaskiniach będę siedział Bóg wie ile. Się okazało, że już po pierwszym odcinku się udało. Jak się teraz tego... Aha, one latają, one w dół nawalają tymi laserami. To nie jest miłe. Aha. Nawet bomby dobrze nie można postawić na lodzie.
Ginę. Na stówę ginę. Wiedziałem. I died again. No, znowu zginąłem. Proste wytłumaczenie. Żadnego owijania w bawełnę. <laughs> O Jezu, jaki to ma... To nic? A nie, zabrał mi coś. Dobra. Sklepik. A, w ogóle miałem powiedzieć, bo tak gram, gram, gram i zapomniałem, po co w ogóle nagram ten odcinek. E, nagrywam go po to, żeby wam oznajmić, e, żeby was... Oj. Żeby was oznajmić z tym, że będę nagrywać serię Spelunky z multiplayer. Tak, dobrze słyszycie. Z multiplayera. O Boże. E, no, czyli po prostu wpadłem na to nagrywając wczorajszy, znaczy nagrywając, dając do nagrania siostrze odcinek. Ten, ten taki dla, dla, dla beki. I tak dzisiaj pograłem sobie z nią pierwszy raz na multi, czyli we dwoje sobie pograliśmy. I naprawdę wam powiem, że jest beka. Beka jak nie wiem co. To znaczy jak jedna... Um... A, o to mi chodziło. To znaczy jak jedna osoba na przykład e, zginie, bo wtedy dwie osoby są, jeśli jedna osoba zginie, to e, staje się duchem. Bum, ginę. No ale nie było jak tutaj przejść. E, staje się duchem i może pomagać bądź przeszkadzać temu, temu kto jeszcze żyje. Że pies mi ujada. E, temu, kto jeszcze żyje i... Może złoto go zabije, ale to będzie śmieszne zaraz, a mnie pająk zabije. Może zostawmy ich tak tutaj, niech tutaj się bawią. Jak już jest się tym duchem, to można albo przeszkadzać, bądź pomagać e, drugiej osobie. Możemy na przykład, y, no bo to duch dmucha, on może dmuchać i wtedy y, nie zabiera obrażeń, ale, e, że tak powiem, knokautuje na pewien czas stwora bądź gracza. Może także tym dmuchnięciem przesuwać różne przedmioty e, i takie tam. No na pewno. E, więc uważam, że to jest fajne. Mówię w ogóle, pograłem chwilę, nie wiem, z dziesięć minut pograliśmy i mówię, tak się naśmiałem w ogóle. Jeszcze tryb deathmatch jest e, też bardzo fajny. Też mi się bardzo spodobał.
Jest tam przejście. No i mówię, graliśmy trochę tryb deathmatch, tam to jest takie, wiecie, zabijanie się na małych mapach, takich mapach, że ogarnia to cały ekran, więc to nie jest duże na pewno. E, no ale zabawa przednia. No i mówię, przechodzenie kampanii w dwie osoby. Czyli coś naprawdę pięknego. Mówię, tak się uśmiałem. Miałem dzisiaj nagrywać, ale mówię, siostra się wzięła za, e, za odrobienie lekcji i... No i tak to teraz jest, że... Wow. No nie wiem, może już później nagramy coś wieczorem albo coś takiego. Dobra, tu jest ten typ z shotgunem. Nie, ja go zostawię, nie będę go ruszać. Wacław, chodź tutaj. No na pewno. A, spierdzieliłem lina. Nie no, to już chyba nic... Nic nie zrobię. Bo tu nie ma przejścia nigdzie. Tu nie ma raczej... Chociaż nie, ty, buty mam skaczące. Mogę coś jeszcze zdziałać. O, super. No, jakoś to wyszło, ale coś czuję, że potrzebuję więcej lin.
A ty się miałeś uczyć.
Będę się uczył.
Ciekawe kiedy. Słyszę to nie to samo.
Dobra, kolejny poziom. No i nie wiem, myślę, że chyba po tym failu już będę kończył odcinek, bo już jest prawie dwadzieścia minut. Aj, to nie było fajne. Jakie to za twarze są? Co ona robi? O, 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 przetestujemy. Czy to w ogóle można zniszczyć? No, dawaj, strzelaj. Ale we mnie! Dawaj, chodź, dawaj, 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 dawaj. Ej, to nie jest, tego się nie da zniszczyć. O, miło. Gdzie słyszę szarika? Jest.
Hmm, nie wiem, po co to zrobiłem. O, super. No i dobra. <clears throat> Nie no, przyznam, że naprawdę nieźle mi idzie. Już poziom trzeci skończyłem. Kolejne życie. Znowu mi się wylosowała baza wojskowa, że tak to nazwę. Tam się da chyba plecaczkiem wlecieć. Ale nie mam liny, więc raczej tutaj nic nie zdziałam. O, jest od razu zejście do kolejnego poziomu. No to widzicie, jednak poziomy lodowe nie są aż takie ciężkie. Co on potrzebuje teraz? E, potrzebuję ile lin? Trzy liny. No nie mam tyle. No chodź tutaj. Chodź, bo mam kończę odcinek, ja chcę ci pokazać fajny ten.
Okej.
Patrz, doszedłem do, do ostatniego poziomu.
Wow.
Do Temple.
Aha.
To jest dużo różnych pułapek.
Nawet mumia.
Jakie fajne połączenie dwóch potworów.
E.
To było po prostu genialne, no tyle.
E.
Dobra, nic. Patrzę, udało mi się w jednym odcinku dwa razy...
Trzynasty level? Wow, dobra.
Tak, udało mi się dojść do... Dwa razy do świątyni. Eee, przyznam, że bardzo ciężka jest. No i mam nadzieję, że niebawem uda mi się zrobić jakoś ten shortcut, to chociaż ostatni e, raid e, właśnie na, na ten shortcut to trzeba będzie przynieść klucz. Klucz znajduje się w kopalni w pierwszych poziomach, trzeba będzie go zanieść aż na sam koniec lodowej planszy, więc tak, dobra.
Jak będzie multiplayer? No.
Eee, kończę i dzięki za obejrzenie, na razie trzymajcie się, pa pa.